To oczywiście jest człowiek, który zabił moją rodzinę.
Wiadomym mi jest, że podczas wojny pełnił służbę w Łańcucie. Ku mojej radości wiem, że w wyniku jego działalności wyświadczył ludziom wiele dobra. Zresztą niczego innego bym się nie spodziewała.
Nikt nie chce widzieć przy swoim ojcu podpisu zbrodniarz.
Mamy obowiązek powiedzieć prawdę.
Und als er gekommen ist, hat er was erzählt über so einen Einsatz dort?
Nein. Ich sag ja, ich weiß wirklich nichts. Ich wundere mich, dass Sie über meinen Vater schreiben wollen. Ich bin immer seine liebste Tochter gewesen. Ich kann nur Gutes von meinem Vater sagen und mehr kann ich wirklich nicht.
Poszłam tam zobaczyć. Pozwalane było wszystko powywracane do góry nogami. Krew się lała po ścianach. To nie do uwierzenia było, że, że się to stało.
He was very friendly.
Zabił mi kuzynów.
He was very open.
Das mit den, den Kameras, das gefällt mir überhaupt nicht.
And people really liked him.
Dostał krzyż żelazny drugiej klasy.
That is a major part of the explanation why he came away with all what he had done.
Ci ludzie nie mieli powodu, żeby o tym opowiadać. Rodziny nie miały specjalnie powodu, żeby pytać.
Na pewno nie możemy się zgodzić, jeżeli się mówi kłamliwie.
Mieszkańcy wioski wymordowali wszystkich Żydów, których ukrywali dotąd z głębokim poświęceniem.
Nie myśmy to zrobili, tylko wyście to zrobili, Niemcy.
Zauważyłem komendanta żandarmerii niemieckiej z Łańcuta Diekena. Zapytałem go, dlaczego zastrzeliliście dzieci? Na co ten odpowiedział, żeby gromada nie miała z nimi kłopotu.
A to nienarodzone jeszcze się urodziło w grobie.
Cały aparat okupacyjny w Polsce był zbrodniczy. Wszyscy jego członkowie powinni być skazywani.
To to jest rodzina Ulmów.
Jak do przeciętnego Niemca dotrzeć, to właśnie w taki sposób.
Ich habe meine Informationen von Wikipedia. Da habe ich mich mit dem Thema beschäftigt und das, was mir eigentlich sehr schnell in den Sinn kam, war, ich muss da mal hin. Ich muss mir das mal anschauen.